Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym filmiku i jak widzicie tutaj zmiany w kadrze. Pierwsze z nich to tło, to tło piękne, takie jak rybia łuska czekało właśnie, aż zacznę kręcić wiosenne tutoriale i bardzo mi się podoba, mam nadzieję, że Wam również. I druga zmiana w kadrze to moje włosy. Nie, nie urosły mi magicznie, to są po prostu włosy doczepione, które również czekały na swoją premierę w wiosennym tutorialu. Miałam ten pomysł w głowie już od paru miesięcy i no, bardzo się cieszę, że, że wreszcie się mogę podzielić moim pomysłem z Wami. Włosy są z firmy Bellami, to są dokładnie te same, których używają wszystkie te zagraniczne instagramowe gwiazdy czy youtuberki, jak na przykład Desi, Lusterlocks, Shayla i tak dalej. To jest właśnie ta sama firma i postanowiłam zainwestować i ja jestem w szoku. Wyglądają jak moje ewidentnie. Do tego jeszcze to cieniowanie jest genialne. Kupiłam z tej serii Ombre Guy Tang, który stworzył właśnie serię takich ombre um, przejść, które przepięknie się komponują z moimi włosami. To jest dokładnie mój odcień. No, ja jestem w szoku. Także włosy tutaj fajnie będą um, urozmaicały moje różne looki, dają mi więcej możliwości um, kombinacji ze stylizacją i tak dalej, także będziecie je często widzieć, tyle Wam powiem, ale dzisiaj mają swoją premierę i mam nadzieję, że ładnie się wkomponowywują w ten, w ten makijaż taki wiosenny, troszkę boho, troszkę um, takie dzieci kwiatów, lata siedemdziesiąte, które są również modne. Dodałam e, troszkę piegów, błyszczące fajne usta i dużo, dużo fajnych pastelowych e, odcieni. Wianek również musi być, więc e, taka stylizacja w tym filmiku e, będzie dla Was, e, mam nadzieję, inspiracją. Również ta stylizacja jest mi bliska i bardzo się fajnie tak czuję i już robiłam coś podobnego jakiś czas temu, look Bohemian Princess. Jeżeli jeszcze jej nie widziałyście, to zalinkuję Wam na dole, bo również fajnie ten makijaż wyszedł. No i co? Zapraszam do oglądania.
I jak widziałyście, na brwi użyłam jednego koloru em, kredki, ponieważ nie chciałam, żeby te brwi e, za bardzo dominowały, e, były za bardzo ciemne. E, ten look ma być troszkę bardziej eteryczny i taki wiosenny, lekki, dlatego również nałożyłam na brwi jasny żel z Maka. Specjalnie nałożyłam go więcej, żeby go było widać na włoskach, takie rozjaśnione troszkę od słońca włoski. No i teraz sięgam po moją paletkę z Make Up For Ever Flash Palette i tutaj mam piękny złoty odcień w kremie i właśnie jego użyję jako mojej bazy na środek powieki płaskim pędzelkiem. Taki złoty cień w kremie ma na przykład Maybelline, e, chyba z tej serii właśnie Color Tattoo jest twenty-four karat Gold, mi się wydaje, i jeszcze inne złote takie, które zasychają. Ten nie zasycha, więc muszę go jeszcze czymś e, przygruntować, żeby mi się nie zbierał i nie rozmazywał, ale tutaj myślę nie będzie problemu ze znalezieniem jakiegoś złotego innego odcienia. No i tutaj użyję mojego ulubionego złota, no nie ma piękniejszego złotego pigmentu. To jest Goldilux firmy Sugarpill. Przepiękny, przepiękny złoty, drobniusieńki brokat. Bardzo żywe, bardzo intensywne złoto, które tworzy właśnie taką złotą taflę. Nie spotkałam się jeszcze z takim samym efektem w żadnym produkcie, także ja po prostu to robię, żeby wzmocnić, zagruntować i żeby również w kamerze, żeby ten makijaż się wybijał. Na co dzień troszeczkę złota i będzie to już widać. I teraz będę używała pastelowego, fioletowego odcienia, taka ładna, opalizująca lawenda i znalazłam właśnie taki w paletce Cool Spectrum firmy Zoeva. Ten właśnie tutaj cień, on nie jest matowy, tylko właśnie tak fajnie opalizuje, również na fioletowo. Więc jego tutaj sporo nabieram na pędzelek z delikatnym czubkiem, wtedy mi umożliwi fajne cieniowanie w załamaniu. I to jest pędzelek dwa trzy jeden z Zoevy. Sporo tego cienia i nakładam go teraz, dobrze widzicie, nakładam go od zewnętrznej części w załamaniu i delikatnie powyżej. Bardzo fajna pastelowa plamka koloru mi się tutaj tworzy. Tutaj zacierając to będę też troszkę zacierała ten złoty, więc później go jeszcze poprawię. Chodzi o umiejscowienie teraz kolorów. I tutaj wkroczy piękny cień, którego już dawno chciałam użyć. Taki bardzo ładny, rdzawy, matowy cień z paletki Warm Spectrum, również z paletki Zoeva. I w sumie tych dwóch tutaj będę używać. Ten taki troszkę opalizuje na, na złoto, a ten tutaj jest matowy. I wybrałam taki cień, no bo tutaj pomarańczy, no musi być fajnie świetliście, jakiś ciepły kolor, żeby się pojawił, ale też pomarańcz taki Rudy kolor jest najbardziej zbliżony do brązów, a brązami zawsze lubię modelować, więc ten cień będzie tutaj dość rozłożyście nałożony, więc taki najbliższy mod-, mole-, mole-, <laughs> modelowaniu będzie, będzie tutaj, mi się wydaje, najodpowiedniejszy, więc również go nabieram na duży, puchaty pędzel do rozcierania. Mam tutaj dwa dwa osiem z Zoevy, tak sporo go tutaj nakładam, strzepuję nadmiar i lekką ręką będę teraz cieniować powyżej załamania. Tutaj przy nosie, pod brwią. Widzicie, taki fajny kształt mi się zaczyna tworzyć. Ym, troszkę takie ala konturowanie, modelowanie oka. I wchodzę na ten fiolet, ale delikatnie też powyżej. Lekką ręką cieniuję i tutaj coś fajnego zaczyna się dziać. Bardzo delikatnie muskam. Zero praktycznie nacisku na pędzel. Samą końcóweczką. Taka wskazówka przy tego typu makijażach, e, zawsze mm, kładźcie pędzel tam, gdzie chcecie, żeby było najwięcej koloru, więc jak świeżo nabieracie cienia, to, mm, to miejsce przyłożenia tego pędzla musi być w miejscu, gdzie chcecie, żeby tego koloru było najwięcej, a potem zacieracie. Więc ja chcę, żeby tego koloru było tutaj najwięcej i potem zacieram już dwie strony. Takie proste i logiczne, a nie każdy o tym może pamięta. Teraz biorę taki mniejszy, precyzyjny pędzelek, żeby mi tutaj fajnie wjechał w to miejsce, ale żeby był nadal ym, taki bardziej puszysty, żeby delikatnie rozcierał. I mam tutaj paletkę Del Mar Volume dwa y, z, ze Sleeka. I tutaj jest bardzo ładny taki turkus. Właśnie go nabieram odrobineczkę, odrobinkę, bo jest mocno napigmentowany. I będę go rozcierać tutaj w tej wewnętrznej części powieka, powieki, gdzie tutaj nic nie ma, więc między złotym a tym pomarańczowym delikatny kolor ma się pojawić, nic więcej. Chcę, chcę zachować ten, tą świeżość, lekkość, mimo tylu kolorów. Pastelowa wiosna w pełnej odsłonie. Tak sobie cieniuję na ten pomarańcz, na ten fiolet, żeby wszystkie kolory ładnie się połączyły. Żeby nie było pustych miejsc, ani nieroztartych. Teraz przechodzę do dolnej powieki, nałożę białą kredkę na linię wodną i odrobinkę nałożę też tej kredki tuż przy linii rzęs. Chodzi mi o to, żeby ten cień, który nałożę później, żeby był jaśniejszy, bardziej pastelowy. I tak właśnie robimy pastelowe kolory, rozbielamy je. Więc jak tutaj będzie biała baza jasna, to on wyda się jaśniejszy, no i też bardziej intensywny. A biała kredka na linii wodnej tak fajnie otworzy oczy. Przynajmniej w tym makijażu, w tej koncepcji, jaką wymyśliłam, bo świetna będzie też cielista.
Teraz patrząc w górę kredkę delikatnie rozcieram, żeby nie było ostrych linii, bo potem pod cieniem będzie to widać, więc musi być mięciutka, mięciutka linia. Pędzelek z czubeczkiem mały, taki pencil brush dwieście trzydzieści z Zoevy. I kolejny cień, ten tutaj zielony, taki bardzo mi się podoba, jest, jest taki ciepły, e, ładny, pastelowy, wiosenny kolor, taka świeża, piękna, soczysta zieleń. I to jest paletka Del Mar, tak? cztery cztery dziewięć ma numer. Nabieram sobie tego cienia na czubeczek, strzepuję i nakładam na dolną powiekę. Troszeczkę wyjadę tym cieniem, żeby patulił trochę ten fiolet, żeby wyszła całość tutaj. Się nie odcinał ten zielony. Teraz wezmę skośnie ścięty pędzelek i nabiorę tego tutaj ciemnego, e, turkusu na czubek pędzelka i pomaluję, e, tutaj tuż przy linii rzęs, tak żeby troszeczkę zaznaczyć to oko, podkreślić. No i taki akcent mi się wydaje też fajnie tutaj pasuje i nawiązuje do tego turkusu z tej strony. Tak, teraz troszeczkę poprawię ten złoty cień Goldilux. Troszkę mi się tutaj zamazał. On ma tutaj najładniej połyskiwać na środku. Więc tak go troszkę zatrę na resztę cieni. Na górnej linii rzęs namaluję cieniutką kreseczkę eyelinerem, bo będę kleić rzęsy i chcę jakby ukryć tą linię klejenia rzęs, więc zawsze kreska mi to pomoże ukryć. I e, używam ostatnio ulubionego eyelinera z Clinique i ja wiem, że on mi, on się nazywa, się nazywa Pretty Easy, no dokładnie. I wiem, że on mi narysuje cieniusieńką kreseczkę bardzo szybko i bezproblemowo. Dla tych z Was, co oczekują jeszcze czegoś w kąciku, no tutaj nie ma niespodzianek, na pewno się też nie zawiedziecie, bo w kąciku wyląduje przepiękny turkus. Jest to pigment z Inglota numer sto czternaście, jest naprawdę bardzo, bardzo piękny. Opalizuje em, troszeczkę właśnie na taki jasny turkus, em, na taki zielonkawy odcień, więc idealnie mi będzie tutaj pasował i to będzie moja kropka nad i. Małym zwilżonym pędzelkiem nakładam odrobinę wewnętrzne kąciki. Wydaje mi się, że ten pigment tutaj pasuje idealnie. I teraz podkręcę rzęsy zalotką. Już prawie koniec. Tuszuję czarnym tuszem, ten już mi się kończy w sumie. Lash Sensational.
I teraz będę kleić rzęsy. E, wybrałam takie z firmy Koko Lashes, które kupiłam na Imacie w Los Angeles. One tak wyglądają, takie fajne, laleczkowate. E, nazywają się Iris i są dość podobne do tych Siren, których używałam w ostatnim filmiku. Em, ale te jednak mają takie szersze jakby przerwy i są bardziej takie laleczkowate. I właśnie, e, o ten efekt mi tutaj chodzi. E, ucięłam tylko jeden, jeden segmencik, żeby lepiej pasowały do moich oczu. Ale możecie również, żeby stworzyć taki efekt, pociąć jakieś rzęsy i, em, przykleić je w odstępach. Moim zdaniem one tutaj przepięknie pasują. E, są, tak jak mówiłam, takie laleczkowate. Em, niby delikatne, ale wyraźne. Bardzo fajnie tak otwierają, powiększają oko. Wyglądam jak jakaś sarenka. Łania, frania, mania, łania. <laughs> I pościskam je jeszcze pęsetką moją, Perfect Eyelashes by katosu. Idealnie mi tutaj złączy moje naturalne ze sztucznymi. I voilà. No nie, zachwyciłam się tymi rzęsami. Muszę powiedzieć, że pierwszy raz je założyłam, odkąd je kupiłam w styczniu. E, nie dość, że super pasują do tego makijażu, to jeszcze jakoś tak fajnie oko w nich wygląda. E, no, muszę zobaczyć, jak przy moim dziennym makijażu będzie to wyglądało i mi się wydaje, że chyba je będę kleić teraz sobie na co dzień. A co? Piękne są. Idąc dalej za ciosem, pomyślałam, że dokleję jeszcze dolne rzęsy. Wiem, że to troszkę ekstrawaganckie, szczególnie w Polsce. No ale House of Lashes wprowadzili bardzo dobre dolne rzęsy, bardzo delikatne, fajne, miniaturkowe, naprawdę. E, I te się nazywają Precious. I pomyślałam, że je dokleję, żeby jeszcze bardziej otworzyć oko i podkreślić, e, kształt tutaj tych rzęs górnych. Bo czegoś mi tutaj brakuje. Właśnie jest dużo rzęs u góry, a mało na dole, więc to fajnie zrównoważą mi delikatne rzęski dolne. Wystarczy je pod linią rzęs umiejscowić i już. No, robią robotę. Właśnie o to mi chodziło. I takie dolne rzęsy, szczególnie właśnie tej firmy House of Lashes, bo mają, e, przezroczysty paseczek, więc tylko te włoski tutaj widzimy. E, szczególnie przy smoky, jak mamy tutaj duże ciemne cieniowanie, to one dodają no, najpiękniejszego efektu, więc jak macie na przykład jakieś wystąpienie, ważne wydarzenie, chcecie, żeby wasze oczy były naprawdę ogromne, to taki zestaw rzęs górnych i dolnych to naprawdę niesamowicie powiększy oczy, szczególnie z daleka, taki na przykład make-up sceniczny czy, czy coś. E, no albo wieczorowy, e, w oprawie ładnego smoky też będą niewidoczne, wyglądają naprawdę jak prawdziwe, szczególnie jak jeszcze pokryjemy je troszeczkę tuszem. Naprawdę zupełnie ich nie widać nawet z bliska.
I do tego makijażu, bądź ogólnie, jeżeli Wam się podoba taki model rzęs, to właśnie przypomniałam sobie, że ostatnio kupiłam takie z Ardell numer osiem osiem osiem. Jak widzicie, delikatne też takie segmenciki na przezroczystym pasku, bardzo delikatne, więc nawet jak macie małe oczy, to będą również bardzo fajnie wyglądać. Chyba te bardziej <laughs> będą na co dzień niż te tutaj. Oczy skończone, zostało mi wymodelować tylko twarz i sięgam po swoją paletkę do konturowania z Kat Von D. I zwykle e, używałabym tego tutaj chłodniejszego odcienia, bądź mieszała tych dwóch, ale dzisiaj użyję tego bardziej ciepłego odcienia, bo zależy mi na takiej opalonej e, skórze, więc tutaj równo pojadę tym właśnie e, cieplejszym odcieniem. Skupiam się tutaj głównie na modelowaniu policzka, no bo tutaj też w tym jakby looku takiej laleczki ala, bądź takim bardziej boho, no to te policzki są bardzo fajnie tak przybrązowione, takie jakby opalone. No i również wiosenny makijaż do tego nawiązuje, tak? Pierwsze słońce nas łapie. Nie zapominamy też o tutaj czole i skroniach, no bo tutaj też nas słońce mocniej łapie. Troszeczkę boki nosa i żuchwa, żeby wymodelować trochę twarz. Teraz wezmę inny pędzelek, M-Brush by Maxineczka numer zero cztery, taki duży, puszysty. I wszystkie sobie krawędzie nim przejadę, żeby zmiękczyć jak najbardziej tą próbę opalenia się. Żeby było takie fajne, miękkie przybrązowienie. A teraz sięgnę po ten tutaj brzoskwiniowy odcień i tym samym pędzelkiem mm, zaznaczę sobie bardziej policzki, żeby były takie fajne, ciepłe, brzoskwiniowe. Nakładam tego sporo, tutaj w tym looku chcę, żeby było to widać. Oczywiście jak będziecie chciały stonować ten makijaż na codzienny użytek, to nakładamy troszeczkę. Ale fajnie jak ten taki brzoskwiniowy rumieniec się pojawi. Jasnymi odcieniami z tej paletki rozjaśnię sobie środek twarzy. A teraz będzie coś fajnego, taki drobny element, który chciałam tutaj wkomponować w ten makijaż, bo mi idealnie pasuje, mianowicie piegi. I nie, nie będę malować piegów tak różnymi kredkami, czy jedną kredką, robiąc większe, mniejsze kropki, tylko chcę zrobić piegi takie bardziej naturalne, mniejsze, większe, roz, rozrzucone jakby po, po policzkach i po nosie. I zrobię to przy pomocy takiej specjalnej gąbki do efektów specjalnych. E, taką gąbkę możecie znaleźć na właśnie różnych sklepach online, e, które mają efekty specjalne, znaczy produkty do efektów specjalnych. Ja swoją akurat kupiłam na Amazonie z firmy chyba Snazaroo. E, to jest taka twarda gąbka, e, nią się robi różne właśnie, e, czy tam otarcia, czy e, pot, czy właśnie piegi można z nią, e, nią również zrobić. I ja wezmę sobie brązowy tutaj e, odcień.
Żeby zrobić fajne piegi, to właśnie kremowym, e, jakimś kremowym produktem. Rozprowadzę sobie troszeczkę na dłoni, tak równomiernie, żeby ta gąbka miała szansę e, równomiernie złapać e, tego, tego pigmentu tutaj, tego produktu, bo jak em, zrobiłam tylko kropkę i próbowałam w tym maziać, to w momencie nałożenia na twarz również e, będą się robiły takie same kropki, więc gąbeczkę sobie wyginam, żeby mi było łatwiej em, tutaj malować, również większe odstępy się zrobią. Widzicie? W ten sposób wyginam sobie. Teraz zamaczam bardzo delikatnie w produkcie i teraz uwaga, bo mam tylko jedną, jedną szansę, żeby to... O nie, już się pobrudziłam. Jedną szansę, żeby to zrobić, e, bo tutaj naruszę inaczej. Jak zrobię to źle, to będę musiała wszystko od nowa, ale postaram się, więc bardzo delikatnie przykładam do twarzy i robią mi się piegi. <laughs> Mam nadzieję, że widzicie to. Może tego tutaj zostawię, wypadek przy pracy, ale wygląda jak pieg. Bardzo delikatnie na nosie. I idę na drugi policzek. <laughs> Piegi gotowe. Oczywiście nie musicie tego kroku robić, ja to pokazuję jako ciekawostkę i również dopełnienie tej mojej stylizacji, inspiracji wiosennej. E, I zostały mi tylko usta. Na środek ust nałożę coś intensywnego, e, wyraźnego, ale w delikatnym odcieniu nawiązującym do reszty makijażu, czyli coś brzoskwiniowego, i wybrałam farbkę Rouge Edition Velvet w odcieniu Peach Club. I nałożę ją tylko na środek i wklepię. Rozcieram również palcem na górze, bo chcę uzyskać taki, takie młodzieńcze usteczka, takie fajne, lekko rumiane i na to olejek. Mokre, fajne usta będą tutaj dopełnieniem wszystkiego. Olejek z Clarinsa, Instant Light Lip Comfort Oil. Na koniec jeszcze, jeszcze troszkę stonowałam em, te pieprzyki, bo takie chyba nierówne plamy mi wyszły, więc staram się to jakoś em, ujarzmić i e, wzięłam sobie odrobinkę tego samego produktu, który nakładałam pod oczy, na patyczek kosmetyczny, robiłam takie kropeczki, żeby trochę je zakryć, a potem to rozcierałam tą samą gąbeczką, żeby stworzyć taką samą fakturę, żeby się to ładnie stopiło, bo jakbym cokolwiek pocierała, to wszystko by się zepsuło, więc wszystko tutaj muszę przykładać i nawet mi się to fajnie stonowało. I tak wygląda mój pierwszy makijaż wiosenny, stylizacja bardziej taka odjechana, ale pomyślałam, że to może Wam dać fajnego kopa inspiracyjnego do stworzenia Waszych wiosennych makijaży, do przypomnienia Wam, że właśnie ten przepiękny sezon się zbliża i powyciągacie swoje pastelowe cienie, bądź odważycie się w tym roku spróbować e, jakichś, jakichś innych kombinacji kolorów. I mam nadzieję, że miło Wam się oglądało ten filmik i coś sobie z tego wyciągniecie jak zawsze dla siebie.
Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Życzę miłej, słonecznej, ciepłej i em, pozytywnej wiosny nam wszystkim. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Do kolejnego. Pa!